Witajcie. W tym materiale pokażę Wam moje zdobycze growe w, z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tak, dwadzieścia cztery. Teraz mamy rok dwudziesty piąty. Mm. Net, Need for Speed Most Wanted na Game Boya Advance. Tak, mam tego Need for, Need for Speeda. Jedyna gra na Game Boya, którą kupiłem w, tam, w tamtym roku. No ale... No jak, jakoś tak wyszło. Ratchet Gladiator na, Play, na PlayStation dwa. Też jedyna gra <laughs> kupiona na P S dwa. Nie wiem jakim cudem. Nie wiem dlaczego tak wyszło. Ale to jedyna gra. Wydanie na Skandynawię, ale gra jest po angielsku. Kolejne będą gry na D S a. Need for, Need, Need for Speed Nitro. Wydanie skandynawskie, ale to jest angielskie. Gra po angielsku. Ulotki, nie ulotki. Gruba instruk-, instrukcja obsługi. Lego Harry Potter lata jeden cztery na D S a. Gra przyjechała z Wielkiej Brytanii. Kupiona na eBayu. Wydanie oczywiście angielskie.
Sokoban D S. Wydanie niemieckie, bo ta gra jest tylko na Niem-, w Niemczech wydana. Znaczy chyba jeszcze w Francji, w Francji została jeszcze wydana. Czyli po francusku okładka. Ale gra jest tak po angielsku. Bo to w sumie gra logiczna. Za dużo tam tekstu i tak nie ma. Znaczy jest do wyboru, jest niemiecki, chyba francuski, hiszpański. Ale ogólnie w pudełku jest tylko z Niemiec, po niemiecku i z tym nieszczęsnym oznaczeniem. No ale unikat, na Allegro była to jedyna gra taka. Przypadkiem to odkryłem i kupiłem. Tym bardziej, że no, w dobrej cenie to kupiłem. Gra P C. Tak, jasne. Dlaczego tam P C pisze? Nie wiem. To jest Need for Speed Most Wanted na D S. Wydanie no, angiels, po angielsku, ale bardziej widać dedykowane pod Skandynawię. Kiosk z grami. Gra retro sześćdziesiąt pięć złotych i sześćdziesiąt pięć złotych. No to chyba było tak kupione. O. Z tym na Game Boya to kupiłem. O ile mnie pamięć nie myli. Makulaturki. Paragon. Gra pięknie jest. Tylko były cztery gry na D S. Teraz mam Xboxa One i to jest Shadow of the Tomb Raider. I to była trzecia część tej trylogii? Tak, trzecia część. Oczywiście standardowo dobra gra. Nie ma co.
Tylko szkoda, że wydanie jest francuskie. Hmm, tu pisze dubbing, że nie ma dubbingu polskiego, ale tutaj jest tekst po polsku. Ale ciekawe, jak zainstalowałem grę z płyty, to się pojawił komunikat, że jest do gry aktu- aktualizacja, która waży tyle samo, co sama gra. I co się potem okazało, że gra ma polski dubbing. Nie wiem czasami, czy przypadkowo i najlepsze to, że to nie zajmowało czterdzieści giga, bo gra zajmuje dwadzieścia giga, potem aktualizacja dwadzieścia giga, czyli powinno być czterdzieści giga, a gra zajmuje tak dwadzieścia giga. Prawdopodobnie mi się usunęła ta francuskie, francuskie wydanie, a zainstalowało się chyba polskie. Nie wiem. Ale dubbing normalnie polski był. Tomb Raider Definitive Edition. Pierwsza część tej trylogii. Kupiłem nową, nową folią, kupiłem. Nawet nie wiedziałem, że ona jest nową folii, nie doczytałem. Oczywiście dubbing po polsku normalnie tu był. Dolmen Day One Edition. Wydanie polskie. O! A płyta w konsoli. To się przygotowałem. Gra toporna, poddałem, toporna ciężka, bo to gra w stylu Dark Soulsów. Dark Souls w takim stylu. Niby ponoć trochę łatwiejsza niż te oryginalne Dark, Dark Soulsy. Ale i tak tam wal, walki z bossem są takie dwie najcięższe. Jedną udało mi się to prawda pokonać. Drugą utknąłem i się poddałem. Może kiedyś do tego wrócę. Na ten moment poddałem się, poddałem się. Elex. Tu polskie wydanie z polskim dubbingiem.
Tutaj się podałem w ogóle na samym początku, bo tekstu do czytania to jest od groma. No po prostu od groma. To się nie gra, tylko ogląda się napisy, napisy i napisy, napisy. I, i, i trzeba wybierać dialogi, żeby z nim rozmawiać. Ojej. Gdyby nie to, że jest tam tak dużo napisów, to może bym pod to podszedł naprawdę. Bo jak chwilę pograłem, no to chyba nie jest aż tak źle. Tylko ta, ta ilość tekstu do czytania i po prostu gigantyczna. Star Wars Jedi, Upadły Zakon. Fajna gra, dobra gra. Przeszedłem ją. W ogóle patrzcie na tą cenę, to trzydzieści pięć, a to czterdzieści. A, po, a przepaść w tych grach jest niesamowita. Nie wiem, jakim cudem to oczy wycenili na trzydzieści pięć złotych, to powinno być max dwadzieścia. Naprawdę. Po polsku, polski dubbing. Bo jakby inaczej. Horus. Polskie, wydanie polskie, po polsku napisy. Ta gra też była kupiona w ciemno, jak te dwie. Te się kupiłem w, kupowałem w ciemno. Ta też była kupiona w ciemno, w ceksie właśnie. A, tutaj się poddałem, bo trzeba tylko latać i tylko lata takim statkiem kosmicznym po kosmosie. Strzela się do przeciwników. Nawet na poziomie łatwym gra dla mnie nie jest trudna, no dziwna, no po prostu to sterowanie nie dla mnie. Ja po prostu nie umiem latać tymi statkami kosmicznymi. Może to są może łatwe, może ja po prostu czegoś nie umiem. Jestem może za, za głupi na to. No ale dwadzieścia złotych za grę, no to dobrze nam mówi, że to nie jest jakiś wielki hit, który warto ograć.
Kolejny to jest Epic, Kirby Epic Yarn na Wii. Platformówka dwa D. Taka w bajkowym stylu. Sonic Colors na Wii. To jest przychodzą mi z Wielkiej Brytanii, z eBayu, na eBayu kupiłem. Kolejno to Super Mario Galaxy na Wii. Klasyka. O! Płyta w, na, w napędzie. Grę przeszedłem na sto procent jako Mario i jako Luigi. Więc w sumie mam dwieście czterdzieści dwie gwiazdki zebrane. O. Klasyka klasyków. Gra numer jeden. Wii Party, wiem, że działa, ale nie grałem to, tylko wsadziłem do konsoli, uruchomiłem, czy się w ogóle uruchomi i tyle. Bullet Race Race Bullet Race. Wyścigówka, gra, gra wyścigowa na Wii. Wydanie N T S C. Ta gra została wydana tylko w Stanach, tylko wydanie N T S C. Ciekawe jest to, że ta gra ma edytor tras. To można budować normalnie trasy. Oraz Need for Speed Nitro na Wii. W takim ochronnym opakowaniu. No, kolekcja w tym roku jakaś wielka nie jest. W tamtym roku się nie uzbierała. Może ten rok będzie lepszy. Może tego będzie więcej. A i tak jakiś oto progres jest. Zawsze to kolejne gry do kolekcji.